Witam, witam. Kolejny odcinek Polskiej Osy. Na razie z blacharką stop, bo trzeba zająć się silnikiem, którego nie ma. Nie ma go tam, nie ma go tu, ale jest tu, na dywanie Aladyna. Słuchajcie, perski kurwa dywan, czy tam turecki. Silnik jest wyłożony tylko dlatego, że w końcu łaskawie przyleciał do nas kurwa z Chin. Nie no, wiadomo, po pomalowaniu cylinder i będzie można zmontować to dziadostwo. Oczywiście na stole będzie mi wygodniej, łatwiej wszystko posprawdzać i tak dalej, pozalewać olejami. Słuchajcie, za chwilę do silnika wrócimy i do tych innych spraw, bo to jest akurat dosyć istotne. Ale tu mamy taki mały off-topic, chwali pięta. Będzie się wypowiadał. Zainwestowałem po prostu w pistolet ani mój, ani twój F-150. No kurwa, to już jest w porównaniu z tym kaszalotem. <clears throat> Ten pistolecik nam troszkę posłużył, bo pomalował i Ruska, i motorynkę, i kurwa jeszcze tam podkładał, i trochę nawet osy pomalował. Jest to zwykły taki pistolet za 120 zł, wiecie, nic specjalnego. Tandeta, wykonanie, no tragedia, ciężki. No oczywiście ja tu zmontowałem, on tak kurwa, no nie powinien być taki długi, bo tutaj ten odstojnik, żeby tutaj tam nam ta woda się tutaj skraplała, powiedzmy. No tam przy tamtej sprężarce nie ma zbytnio gdzie zamontować tego, więc akurat miało być na chwilę, ale zostało. No tragedia, bo przy myciu ten zielony lakier poschodził. No nie jest tam powiedzmy jakoś super domyty. Chodzi o środek. Środek jest picuś, glancuś. No tutaj to już kwestia jest tego śmiesznego lakieru, który po prostu przy myciu to wszystko się lepiło, tragedia, nie? Ale pistolet posłużył, on będzie nam potrzebny przy podkładowaniu, więc na niego jeszcze nie narzekam. Niech sobie będzie. Ten z kolei, no to tu już kurwa półka fest. No pistolet jak pistolet, tak? Ale wiecie, jak zacznę lakierować, to będę wiedział. No wiadomo, no moje warunki takie jak operatora kamery, czyli tragiczne. No ale dobra, jest fajny pojemniczek, tylko muszę jeszcze poczytać, co, jak go, wiecie, porządnie tak rozkręcać, żeby myć, bo przede wszystkim chodzi o to, żeby dobrze ten pistolet wymyć. I tu jeszcze mam taki filterek i ja się zastanawiam, czy on czasem nie jest tutaj do kubełka. Myślałem, że on tu ma gwint. Czekajcie. Ale to jest jakby taki nawcisk. Tu mamy takiego sutka, żeby można wyciągnąć. Nie wiem, czy to się wkłada do kubełka. Muszę poczytać instrukcję, na szczęście jest w języku hebrajskim, więc akurat się połapię. To nie będzie z tym problemu. I co, i co, i co? No fajny, fajnie, fajnie wygląda. Do pierwszego, kurwa, oczywiście szprejowania.
No, ale słuchajcie, no czegoś było trzeba zacząć. Dobra, koniec pierdolenia, wracamy do silnika. Słuchajcie, jest taka sprawa, że mamy to magneto i ono jest od 125 bodajże. Teraz mogę strzelać. Rocznikowo się może i zgadza. To jest od jakiejś SHL-ki, więc tak, bo nasze oryginalne koło magnesowe, które było tam skrzywione, niestety troszkę, nieważne, później Wam powiem, o co dokładnie chodzi, ale to tam w następnych odcinkach. Oryginalne nasze powinno mieć otwory, powinno być przesunięcie, po to, żeby po prostu było łatwiej nam dojść do przerywacza i ustawienia zapłonu, nie? Bo krzywka się zgadza, jeżeli chodzi o wycięcie, tylko to już kwestia jest tych otworów, powiedzmy, inspekcyjnych, czy jak zwał, tak zwał. Powinno to zadziałać. Coś tam kopię przy takim, wiecie, sobie paluszku czochraniu. Teraz pewnie po dokręceniu powinna być dużo lepsza iskra. Czyli tak, to mamy ładowanie, te dwa czerwone to światełka, no i niebieskie to jest nasze gaszenie. Była też taka kwestia, że nasza stara fajka, czyli tak, była tutaj świeca ta taka chyba oryginalna z epoki, ja wam pokazywałem tam w wcześniejszych odcinkach. <clears throat> O, sorki. Odruch bezwarunkowy. Stara świeca nam się posypała, natomiast tutaj wkręciłem sobie, bo oczywiście tu jest gwint w środku, żeby po prostu, no taki wkręcik, tak, żeby wkręcić przewód wysokiego napięcia. I wczoraj przy wykręcaniu w kablu został nam ten pręcik, gdzieś go wypierdoliłem. Jeszcze może wam go pokażę, moment. Czekajcie. Dobra, nieważne, dostał nóg. Czekajcie, to może wezmę tą taką jakąś z ruska, tu jeszcze na te ruskie gumy zostały. No i oczywiście tu jest, czekajcie, tu jest, aha, tu jest, widzicie, tu jest na wcisk. No ale w każdym razie to nam się wykręciło. W ogóle w tej fajce tamtej, w tej szedł właśnie ten wkręt, sprężynka i jeszcze jakiś taki bolec. I w ogóle to było wszystko strasznie zanagarowane. Tu jeszcze na resztki tego nagaru zostały. No ogólnie no ebonitowa jak ebonitowa, ale że mamy tutaj powiedzmy udającą ebonit, więc czy tą, czy tą założymy, chyba tą. Akurat jeszcze gumki sobie poprzykładamy, więc będzie luks. Dobra. Cylinder pokaż, chłopie. Uj, kurwa mać. No, jest ładnie pomalowany. Oczywiście jest to żeliwny odlew. Więc kurwa, jakieś takie odcięcie brzydkie. Ty, co jest, kurwa?
Teraz tak patrzę jakoś tak. Ogólnie, no to jest, był zabezpieczony. Miejscami gdzieś tu kurwa coś tam przyślumpione. Tu nie wiem, czy to nie wyczyszczę czasem i nawet chyba tak zrobię. No tu nie zabezpieczyli, troszkę lipa. Kurwa, szkoda pokazywać tego. Tutaj w zasadzie też powinno być, kurwa, no nawet zacieki porobili. Ja pierdolę. Dobra, to ja zaraz dzwonię, aferę będę kręcił. Więc to też powinno być osłonięte. Tutaj w zasadzie też, bo też tu jest przylgnia, kurwa, do uszczelki, więc też nie powinno. W środku, czy to jest ważne, że są pomalowane te kanały płuczące, no nie wiem. No nie wiem, ale dobra, no był wyczyszczony, tak, i to tyle. I pomalowany. No w sumie, kurwa, teraz tak przyglądam się na telefonie. To nie wygląda to jakoś tak za pięknie, kurwa, wam powiem. Ty, no miękki lakier jest, kurwa, ty. Nie, czy to jest brud? Kurwa, lakier odpadł, ty. No niestety, cylinder pizdowato. Kontaktowałem się, znaczy się czekam na kontakt z tym chłopem, co to robił. Powiem wam, że kurwa, za ten czas i powiedzmy te pieniądze, to ja bym to z namaszczeniem, kurwa, jajec bym to lepiej zrobił. Nie chwaląc się, bo kurwa mam zerowe pojęcie. Ale dobra, no to sobie tak kompletuję, wszystko przymierzam. Tu mamy tą starą uszczelkę i ona sobie powiedzmy tam poza obrys krawędzi delikatnie tam sobie wystaje. I mówię, dobra, przykładam, mam taką na wierzchu. Mówię, kurwa, co ja kupiłem, nie? A to było przecież komplet uszczelek z M52. Bo M52 ma 170 pojemności, my mamy 150, ale wcześniej kupiłem od SHL-ki 150 i tutaj jest w porządku. Ona jest grubsza niż ta, powiedzmy, z zestawu uszczelek, więc fajnie. Ta będzie na pamiątkę, bo teoretycznie na upartego jeszcze by ją użył, nie? Jeszcze by ją użył. Czekajcie, bo tak jakoś ostrości nie łapię. Bo jakby tu była gdzieś spękana, wiecie, coś pęknięcie, no to tego. To, że tutaj jest ten upierdolone, to tam jest naprawdę najmniejszy szczegół, więc to ona będzie na pamiątkę, ewentualnie na kiedyś. Dobra, i ta też zresztą. Bo ta teoretycznie też można było założyć, tylko ile to kurwa tu by wystawało, to nie. No chyba, że będziecie, wiesz, będzie po czasie tak już rozwiercone, że wskoczymy na 175, nie? No, ale nie wyprzedzajmy faktów. Dobra, szpilki, bo ja sobie tylko tak wkręciłem, żeby wkręcić. Zaraz sobie Wkręcimy na... Tu jeszcze na klej oczywiście. Tu odtuścimy, weźmiemy uszczeleczkę. Gdzie jest ta nasza uszczeleczka? A tu jest <clears throat> uszczeleczka między cylindrem a karterami. Też sobie to trzeba będzie zobaczyć. No nie, to jest symetryczne, tak? Symetryczne, no. Żeby na to wszystko pasowało. No i chuj, nie będę nic już odsyłał, pierdolę. Kurwa, dlatego <clears throat> czy to z piaskowaniem, czy z czymś, ja wolę kurwa to samemu. Jakbym potrafił, to bym sam wychromował. Przynajmniej wiem, że to ja spierdoliłem <clears throat> i na tyle to jakoś nie wkurwia. A zresztą, co ja będę gadał. Umiesz liczyć, licz na siebie. No nic, no to ewidentnie to jest do wyczyszczenia. No gdzie na farbę, no kurwa. Tak samo, zwłaszcza, że tu jest jakiś kurwa zaciek, tu jest, tu kurwa. To ja kurwa kaleka na wózku kurwa inwalidzkim, jak już zrobię, no dobra, no to jest akurat jednoskładnikowe, ale no dobra, no to sobie to wyczyścimy, bo to jest czarne, bo teraz to wygląda, jakby było wyczyszczone, a nie jest, bo to o, czarne, czarne, czarne. No dobra, to jest schowane, okej, ale kurwa, wiecie, no płacę, no to wymagam, tak? Tutaj, no nie wiem, czy to ma jakiś, już mogli, <clears throat> chociaż, czekaj, bo to jest ten wydechowy, to w sumie mógłbym go wygładzić, kurwa. I chyba tak zrobię. Bo wydech, żeby powiedzmy te lepiej spaliny wychodziły, znaczy lepiej. No bo to jest taka troszkę porowata. Zawsze tą średnicę można tu jeszcze zwiększyć, bo tu jest tak na prosto. Nie wiem, czy się bawić w to, czy pierdolić. Tutaj jak jest chropowaty, no to też ta mieszanka trochę lepiej jakoś zawsze tam zawiruje, to też ma inne znaczenie. Tutaj też kurwa psiuknęli. Żeby zaraz mi benzyna, nie no, benzyna raczej by nie rozpuściła tego. Chociaż chuj go wie z tą temperaturą. No, co z tego, że tu zabezpieczyli. A idź pan. Dobra, dubiemy dalej. Szpilki przykręcone, tutaj nadmiar tego kleju, co wypłynął do gwintów, wytarłem. Wcześniej tam jedna była skrzywiona, wyprostowałem i sobie tak przyłożyłem. Oczywiście całkowicie nie zakładałem, ale jeszcze większe jaja, bo tak kurwa wiecie, no patrzę na ten cylinder, nie? Ty, biorę kurwa, zobacz chłopie, zobacz co biorę. Zmywacz przemysłowy, no wiadomo, dla profesjonalistów, ale to jest zwykły kurwa zmywacz. Tym to mogę myć jajca, ty zobacz, farba schodzi. Tutaj to mówię, dobra, fajnie, nie? To sobie wyczyszczę, nie będę musiał nic skrobać po prostu, nie? Biorę gdzieś tu, czekaj, gdzie ja tu wziąłem? Czekaj, pierw spojrzę, a tu. Czekaj, kurwa. Czekaj, chłopie. A, tu. Tu tak leciutko, nie? Kurwa schodzi. No ja pierdolę, niech zwraca pieniądze chłop. Albo co najmniej połowę, ja nie wiem teraz. No to jak wezmę benzynę, to tak samo, kurwa. Znaczy, to ma być chyba odporne, nie? Nie tylko na tym. A może to ma się wygrzać, ty.
Ale nie, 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 nie. Jakie musi się wygrzać? To zwykły spray ma się wygrzać, kurwa. To miał być jakiś dwuskładnikowy. Nie, co? Nie, nie, nie. Ja zaraz poczytam, kurwa, jak te farby powinny być, żeby mnie tu chłop jakoś nie pozaginał, kurwa. Żadne wygrzewanie, no to <clears throat> wygrzewało się to mi z opisów, kurwa, no. Gdzie takie coś, kurwa, jakieś miękkie bąble, kurwa. No zapakowane ładne, bo ja sam zapakowałem, kurwa, w ten sam kartonik wstrapiankowy, więc tu akurat nic nie jest pobijane. Samo żeliwo, wiadomo, no nie jest jakieś urodziwe, ale litości. No i widzicie, no to niby fajnie, fajnie tak sobie poskładać, ty wiecie, taki motorek, wiesz, posiedzieć sobie w garażu, dla mnie to jest super, tak, no bo no będę się powtarzał, bo może co niektórzy nowi, no to wiadomo, nogi pomiażdżone, ale chodzi o to, że wiecie, mogę zająć głowę, powkurwiam się, potem coś fajnego, że tu fajnie wyszło, coś tego, tu, że zjebałem, okej, no ale no niby pierdoła, tak, ale no kurwa, tyle czekałem, chyba, no pieniądze też niemałe, no ten otwór akurat był, bo też przez chwilę myślałem, że kurwa wywiercili, żeby zawieść, ale oni zawiesili to w jakiś, w ogóle gdzie indziej, o, bo tu zacieki idą tutaj, o, jakby to było tak, o, ustawione. Dobra, nieważne, nieważne, teraz skupmy się na czymś innym. Dobra, na razie sobie to tak czyszczę. Tutaj już mam w środku, tutaj gdzie były te też małe takie zacieki w środku. Może ja jakąś panikę kurwa wpadłem, ale no to na chuj mi niewygrzany cylinder. To powinno być wygrzane, gotowe do założenia i w dupie. Bo nawet powiedzmy, tutaj są te kanały płuczące, one są też powiedzmy wymazane farbą. I dajmy na to przy kontakcie z benzyną, nie? Jak tam zaczyna to wszystko pracować, no to zanim to się tam zacznie nagrzewać, kurwa, utwardzać, no to jakieś tam części chyba tej farby wpłyną do skrzyni korbowej, potem to wszystko do mieszanki, tak? I kurwa zacznie mi pierścienie, nie wiem, zalepiać czy coś, czy to już przesadzam. No ale coś kurwa może być chyba na rzeczy, nie? To tyle, to tam chuj tu w środku. Jeszcze raz tę dziurę opierdolę, ale żebym powiedział. Tutaj jeszcze ten jeden i tu całą no, przylgnie opierdolę i też będzie git. No i to też, kurwa. Aj, aj, aj. Kwiatku, nie denerwuj się. Nie wiem, jakoś mnie to... Może mylę się, może jestem w błędzie, ale jakoś mi się to nie podoba. Dobra, wszystkie te przylgi są poczyszczone tak, jak powinno być. Czyli teoretycznie on teraz wygląda tak jak kurwa przy wysyłce do malowania, nie? Jakby się tam cofnąć, nie pamiętam, który to był odcinek, 40 któryś.
Chyba tak, coś takiego, ale to tam, czy to jest takie ważne? No nic, wyczyszczone, odtłuszczone. Zaraz będziemy oliwką skrapiać, tu jeszcze powkręcałem sobie te szpilki od wydechu, zaraz je wykręcę w zasadzie i będzie można wkładać. Jeszcze oczywiście tłok sobie wysmarujemy raz jeszcze. On jest wyśluchtany tym olejem od mieszanki. I co, i co, i co? No i będzie można ostatni raz zobaczyć tą jodełkę. <clears throat> Dobra. Aj, dobra. Założyłem. Oczywiście wszystko w oleju wysmarowane. Na tą chwilę fajnie to oczywiście wszystko wygląda. Więc to już tylko kwestia założenia jeszcze głowicy, ustalenia tego górnego. Może nawet teraz sobie ustawię tutaj gdzieś na kole, sobie zaznaczę. <clears throat> Oczywiście tak delikatnie, żeby po prostu był punkt odniesienia taki najlepszy, wiecie. No w każdym razie siadło. Nie musiałem tu nic stukać, po prostu wcisnąłem pierścienie. Tam <clears throat> też jest taka fajna faza. A co do cylindra, no to dodzwoniłem się do chłopa i kurwa, czyli KwiAteK miał rację, czyli to jest zajebane po prostu sprayem. Spray rzekomo niemiecki, jakiś tam renomowanej firmy, który tam do 800 stopni, więc ta farba musi się wyżarzyć, czyli wypalić. Tak przypuszczam, wtedy tam uzyska tą twardość. No na pewno jest to ciężki proces, dlatego ja oddałem to kurwa specjaliście, tak? Tam gdzie po prostu jest więcej na tych, wiecie, na <clears throat> krawędziach, no żeby po prostu tam do środka napsiukać. No mam dwie opcje, albo po prostu odsyłam i facet poprawia, no, czyli te zacieki, to tak, czyli tak samo będzie to jakościowo, jeżeli chodzi o jakość tej farby na tą chwilę, która mi się średnio podoba, bo liczyłem na ten utwardzacz, ale no najwidoczniej trzeba było się dopytać, to <clears throat> moje zjebane, gapowe. Tak, akurat te szpilki to tam chuj, bo akurat to moja wina, że nie wykręciłem, ale akurat tutaj z nimi nie ma żadnych problemów, więc nawet dobrze, że są opierdolone farbą, akurat gwint jest cacy, nic tu zadziorów nie ma. I druga sprawa, odsyłam, chłop to czyści i tyle w temacie, nie? No, postanowiłem, że kurwa to zostawiam, nie będę się <clears throat> użerał dalej. Natomiast no kurwa mógłbym to zrobić po prostu sam. Sam to mógłbym zrobić w domu, nie? Więc tak to wygląda. Już jakaś rysa, kurwa.
Oj, tak to jest. Dobra, zaraz poprzykręcam, bo tutaj jeszcze podkleiłem oczywiście tą uszczelkę pod cylindrem, więc jeszcze niech ten dociśnie ta głowica i powinno być złożona głowicę. Jak mamy powiedzmy naszą głowicę, <clears throat> to jest charakterystyczne takie wycięcie na tą komorę. No to wiadomo, że świeca jakby trochę wyżej, bo tu jest na takie płaskie wycięcie, tu idą te uchwyty jeszcze <clears throat> do tłumika. No i uszczelka pod samą głowicę. Więc hops. I tak to będzie wyglądało. No bo to tak całościowo ładnie będzie się prezentował. No chuj, że schowany, wiadomo. Ale dobra, dobra, koniec marudzenia. Czas brać się do roboty. No, całościowo jakoś to wygląda. No i co? No i przykręcałem oczywiście z siłą taką, takie lekkie strzyknięcie w łokciu. Podkładki tam zwykłe, te nowe takie śruby dam, bo one mają też fajną taką przekładkę. Tutaj, żeby było równo to nasze mocowanie tłumika. I słuchajcie, i tak sobie mówię, zakręcę, zobaczymy, co tu się dzieje, nie? I tak, nadchodzi tłok, nadchodzi i jeb, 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 stoi. Więc już kwiatek, nawet obrotu nie zrobiłem, a już kurwa zatarty stoi kaplica. Nie wiem, chyba uszczelka jakoś, nie, no bez sensu, no przecież uszczelka idzie, no nic, muszę <laughs> kurwa ściągać. Nie, no raczej nic nie wpadło, no kurwa mać. Bieg zapięty? Nie, to bez sensu. Tutaj no już prawie widać, gdzieś tu mam jakoś zaznaczone. Tu mamy górny, tak sobie tylko do kreski dla zasady zrobiłem. I nawet nie chcę dojść, ty. Coś wpadło, kurwa, no bo co innego. Podkładki mam. Masakra. Ty, no <laughs> nie mam zielonego pojęcia, no kurwa. Ty, o głowicę tuczy? Ty, może być, ty. A czekaj, tamten tłok. Kurwa, co jest? Bo tu jest taki malutki ślad. No strzałką w dół, czyli wydech. Czekaj, weź to przyłóż jakoś, chłopie. Kurwa, czekajcie. No nie gadaj, ty. Czemu tłucze o głowicę, ty mi powiedz? Jakiś za wysoki jest? Zaraz ten stary wezmę. Tak, tu mamy ten ślad taki malutki, nie? Po środku. I tutaj na cylindrze w tym miejscu. Jakby nad strzałką. Co, kurwa, tu mam coś ten? Ty, to taka komprecha będzie? Kurwa, no jedną uszczelkę dam, tą malutką, tak? No bo tą. Delikatnie tam oczywiście tym silikonem. No to znaczy tą uszczelką wpłynie. Lepiej to brzmi. Uszczelka w miarę ładnie siedzi. No nie jest to cud. Nie, no ładnie, ładnie, ładnie się ułożyła, bo musiałem troszkę... Ona też taka 3 po 3 w sensie, bo ona cała jest metalowa, ma to okucie, okucie ma miedziane. Kurwa, dobra, idę po ten stary tłok.
Kurde, no tak ciężko stwierdzić, czy on czasem nie jest po prostu, no ten bardziej jest taki wyoblony, powiedzmy, przynajmniej tak można uznać to. A ten, kurwa, no musiałbym ściągnąć i jeden do jednego. Czekajcie, tak coś <laughs> zobaczę. No nie wiem, ty. To muszę tutaj chyba liznąć głowicę. Dosłownie tam kawałeczek taki. Ale nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze. Kurwa. Dobra, ty, ściągnę cylinder i te, tak wiecie, organoleptycznie porównamy. No, może jakiś chujowo nawiercony ten tłok jest, w sensie coś. No nie wiem. No dobra, no, nie jest jeszcze tak nie wyschło, więc można ściągnąć. Ja pierdolę. Dobra, pościągałem. No tak pi razy drzwi, tak? W ogóle teraz porównuję. Zobacz, jaki tu jest gruby pierścień, a tu kurwa jakie żyletki cienkie dali. Co za oszczędność chujów. Tu ten zagramaniczny, znaczy oryginalny. No ale dobra. Teraz spójrzmy na te. Czy tak coś będzie widać? Widać, nie widać, widać, nie widać, trochę widać. Ty, no jakby był chyba, no tak ciężko to jakoś, czekaj, tak żeby było jakoś w miarę równo. Jakby było, jakby to denko było troszkę wyższe, to było płaskie takie. No a to kurwa, no jak to teraz nie będę ściągał, panie Janie. Czekaj, czekaj, pomyśl kwiatku, pomyśl kwiatku. To trzeba byłoby coś położyć na równo i tutaj do krawędzi zmierzyć. No zobaczymy, czy to się uda. Dobra, czyli plan miałem dobry. Po prostu sobie przyłożyłem tutaj taki kątowniczek na równo z tłokiem, tak żeby był ten kąt. No i tutaj taki pi razy drzwi sobie zmierzyłem. I ten stary ma kurwa 3 mm. Aha, wymiar mi spierdolił. 4, a tu jest 5, czyli jednak ten jest dużo wyższy. I teraz nie wiem, czy się cieszyć, że jakaś kompresja wzrośnie, jakiś kurwa... Nie, kompresja nie, znaczy kompresja to nie ma akurat nic do znaczenia. Znaczy nie kompresja, tylko stosunek jakiś kurwa. Nie wiem, czy seksualny, ale wiem, że kurwa... No tu zbiorę delikatnie dremelkiem tego. Taki wiecie. Tu kawałeczek. Bo tu widać, że no troszeczkę tam brakuje no, tego milimetra. No to tyle dremelem zbiorę. I chyba tak, no bo co innego. Ale jaja ty.
Nawet, no to i tak już nie zwrócę, bo to 14 dni to minęło chyba w 97. Tutaj ten jeden pierścień połamałem oczywiście, ale to... Dobra. No chyba tak zrobię, no bo co? Dobra, no, <laughs> zrobię, najwyżej będziecie krytykować, coś ty głupku skończony zrobił. No bo tłok jest, znaczy się ten, wał jest na starej korbie. Nie wiem, czy by, ale nie, no ewidentnie jest tłok, różnica, a wysokość też tak, to samo jest, tylko denko jest po prostu wyższe. Chyba, nie wiem, czy lepiej trochę z głowicy, czy nie, no z tego to nie, bo tu w ogóle już zaburzę chyba tą mieszankę. <clears throat> No to też nie warto tego polerować, żeby jakoś to się tam mieszało to wszystko. Kurwa mać. Dobra, stąd będzie chyba najłatwiej. No tu przynajmniej mi nie naleci tego brudu. Dobra, tu taki malutki, taką małą łezkę zrobimy i zobaczymy, co to da. No i dobra, pany, kończymy ten odcinek. Wiem, nie było odpalania, dlatego poprzednio mówiłem, że ten to będzie takie przygotowanie, następny to już, wiecie, będzie już wrzucony i tak dalej. Udało się skręcić, jest wszystko porządnie, w końcu nic nie tłucze, fajnie plumka, tu nawet mogę zademonstrować, zobaczymy czy... O. Na razie chodzi. Wiadomo, jeszcze olej muszę wlać, posprawdzać zapłon i tyle. Tak więc dziękuję i do następnego.